W sobotę na Kłokoczycach w ramach dziewiątej kolejki Ekstraligi wrocławianki podejmowały zdecydowanie najmocniejszy zespół obecnego sezonu. Czarni Sosnowiec przystępowali do tego starcia z kompletem punktów i bilansem trzydziestu zdobytych bramek i tylko trzech straconych. Już w pierwszych minutach zespół gości zdołał zagrozić bramce Anny Bocian. Zawodniczki W K S-u nie pozostały im jednak dłużne i odpowiedziały akcją oskrzydlającą. Lewą stroną ruszyła Kamila Czudecka, dograła do Karoliny Iwaśko, która odważnie wbiegła w pole karne, lecz żadna z jej koleżanek nie zdołała oddać strzału. Wydawało się, że przyjezdne uzyskały kontrolę nad meczem, a w trzydziestej minucie przeprowadziły szybki i skuteczny niestety kontratak. Lewym skrzydłem pomknęła Liliana Kostowa, podała do Weroniki Slukowej, a reprezentantka Słowacji tylko dopełniła formalności. Z upływem minut coraz lepiej zazębiały się ataki ekipy Sebastiana Stemplewskiego. Tuż przed przerwą na listę strzelczyń wpisała się Weronika Zawistowska, wykorzystując doskonałe podanie Agnieszki Jędrzejewicz, tym razem po akcji prawą stroną. Po zmianie stron wrocławianki walczyły z faworyzowanym przeciwnikiem równie ambitnie, a ich gra momentami wyglądała znacznie lepiej. Niemniej do ostatnich minut konieczna była pełna koncentracja, bowiem siła ofensywna ekipy rywali robiła wrażenie. Dobry występ trafieniem na trzy do zera udokumentowała w sześćdziesiątej siódmej minucie Alicja Materek, dobijając uderzenie Weroniki Zawistowskiej. Mimo niekorzystnego wyniku na słowa uznania z pewnością zasługuje Anna Bocian, która zapisała na swoim koncie kilka kapitalnych interwencji. Podsumowanie turnieju zaczynamy od sobotnich startów indywidualnych. Maciej Bielec, reprezentant A Z S-u Wratislavii Wrocław i Renata Knapik-Miazga z A Z S-u A W F-u Kraków sięgnęli po tytuły. W finale pokonali odpowiednio Mateusza Antkiewicza i Magdalenę Piekarską-Twardochel. Bielec bronił tytułu wywalczonego rok temu i należał do jednych z faworytów turnieju. W drodze do finału wrocławianin stoczył między innymi bardzo wyrównaną walkę z innym z kandydatów do złota, Radosławem Zawrotniakiem, zwyciężając ledwie dziewięć do ośmiu. Sam finał również przyniósł wiele emocji, bo walka toczyła się praktycznie punkt za punkt. Bielec okazał się minimalnie lepszy od Antkiewicza, zwyciężając piętnaście do trzynastu. Jeszcze większe emocje były wśród kobiet, które walki półfinałowe i sam finał kończyły zaledwie jednopunktowym zwycięstwem. W rywalizacji drużynowej finał kobiet był powtórką zeszłorocznego starcia o złoto, kiedy także spotkały się drużyny A Z S-u A W F-u Kraków i A Z S-u A W F-u Warszawa. Wówczas górą była ekipa ze stolicy, ale teraz musiała uznać wyższość rywalek, które zwyciężyły pewnie czterdzieści pięć do trzydziestu czterech. U mężczyzn Wratislavia Wrocław obroniła tytuł wywalczony rok temu. Wrocławianie w finale pokonali A Z S A W F Katowice czterdzieści cztery do trzydziestu jeden.
Jak zwykle świetnie wypadła drużyna A Z S-u Wratislavia Wrocław, gdzie drużynowo zdobyli złoty medal, indywidualnie Bielec też zdobył złoty medal.
Dziewczęta troszkę gorzej, ale też bardzo wysoko. Z kolejarza nasza drużyna zajęła dopiero dziewiąte miejsce.
Czy wyniki są niespodzianką?
To jest tradycja, że się po raz, Bielec po raz drugi został mistrzem Polski, drużyna A Z S-u Wratislavia Wrocław tak samo po raz drugi. Tu jest stagnacja, jeśli chodzi o te wyniki, tym bardziej, że przez niektóre kluby to przez cztery pięć miesięcy wcale nie trenowali.
Zawody wypadły doskonale nie tylko pod względem sportowym, choć impreza była ogromnym wyzwaniem organizacyjnym, okazała się sporym sukcesem i w tej kwestii.
Jeśli chodzi o organizację, to było to niezwykle trudne działanie, ponieważ w czasie pandemii koronawirusa musieliśmy zastosować duże środki ostrzegawcze i trzeba było wydzielić miejsca dla zawodników. Było to wielkie przedsięwzięcie, ale cieszę się bardzo, że nam się to udało i dzisiaj zakończyliśmy ten dwudniowy turniej.
Mówiliśmy o medalach z najcenniejszego kruszcu, ale dodajmy jeszcze dwa inne miejsca na podium. Trzecią pozycję w gronie kobiet wywalczyła Gloria Klukhart ze Szpady Wrocław, a w drużynówce panie spod znaku A Z S-u Wratislavii również uplasowały się na najniższym stopniu podium.